dwudziestego dziewiątego maja bieżącego roku na Błoniach Ossowskich, w miejscu historycznym, gdzie sto dwa lata temu toczyła się jedna z najważniejszych bitew w dziejach Europy, Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, przy wsparciu Powiatu Wołomińskiego odbył się koncert zespołu Malowani pod tytułem Z ułanami pójdę w cwał. Był on zamknięciem dwudniowego wydarzenia pod nazwą Dwudzień z kawalerią na Błoniach Ossowskich, na który obok koncertu składały się turniej kawaleryjski, bieg gońca oraz gra terenowa Myśl w galopie. Trzy atrakcje, jeden cel. Podkreślenie dziejowej roli kawalerii polskiej, sprawności kawalerzystów i ich koni oraz popularyzacja polskich tradycji hipicznych. Realizatorem było Stowarzyszenie Krechowiacy, Towarzystwo Krzewienia Edukacji Historycznej w barwach pierwszego pułku Ułanów Krechowieckich, działające pod kierunkiem rotmistrza Adama Sujeckiego we współpracy z popularyzatorką kultury hipicznej i autorką książek o tej tematyce Urszulą Kowalczuk.
Tradycje kawaleryjskie są naszym dobrem narodowym, które można i trzeba wykorzystywać dla współczesnego społeczeństwa.
Towarzystwo Krzewienia Edukacji Historycznej w barwach pierwszego Pułku Ułanów Krechowieckich kładzie duży nacisk na to, aby kształcić młodych ludzi w jeździe konnej. Jazda konna jako kontynuacja naszych antenatów, kawalerzystów jest przewidziana oczywiście dla chłopaków, dla mężczyzn, ale panie i płeć piękna mają też swoje miejsce w pułku kawaleryjskim pierwszym.
W turnieju kawaleryjskim Bieg Gońca dwa tysiące dwudziestego dwa Krechowiacy wystawili do rywalizacji nie tylko dwie sekcje męskie, ale też po raz pierwszy sekcję kobiecą. Amazonki miały niemały udział w przygotowaniu biegu terenowego Myśl w galopie, w którym spryt, pomysłowość i myślenie w galopie właśnie odgrywało największą rolę.
Z pierwszym pułkiem Ułanów Krechowieckich można rozwijać różne pasje. Przykładem na to jest oczywiście pierwszy głos pierwszego pułku Ułanów Krechowieckich Alicja Uszyńska, która ma już za sobą kilkadziesiąt koncertów malowanych.
Kogo powitamy? Nie wiadomo, nie wiadomo, kogo będzie brak. Nie wiadomo, kogo powitamy. Nie wiadomo, nie wiadomo, kogo będzie brak.
Odmienią się trendy, a ja będę trwał jak panie.
To łani, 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 a to łani, łani, łani.
Śmierć wojenki siostra, też się żwawo krząta, gdy nie trafi kula czwarta, to dosięgnie piąta.
Bo też kurza w las, ile można trwać.
Mieć konika to mieć pasję w życiu. Nie bez powodu koń właśnie stał się symbolem pasji, hobby, zainteresowań. A wyzwala w młodych ludziach nie tylko chęć do jazdy konnej, ale do zainteresowania historią, tradycjami, no i oczywiście kawalerią.
Jazda konna w formule kawaleryjskiej to jazda w grupie ludzi, którzy muszą mieć do siebie zaufanie. Jazda kawaleryjska to władanie białą bronią, szablą, lancą. Nie uda się tego wszystkiego zrobić, jeżeli młodzi ludzie nie nauczą się myśleć w galopie. To cecha szczególnie przydatna w dwudziestym pierwszym wieku.
Koń jest z człowiekiem od pięciu i pół tysiąca lat. Bardzo szybko dostrzeżono zalety dosiadania końskiego grzbietu i wówczas powstała kawaleria, czyli wojsko konne. Później zaprzęgnięto konia do pracy i budował zalążki współczesnych miast i przemysłu. To jest najważniejsze zwierzę w historii cywilizacji. Bez niego być może nasza cywilizacja wyglądałaby zupełnie inaczej.
Kawaleria to historycznie wojsko konne, nazywana też konnicą lub jazdą. Była podstawą wszystkich armii, ale Polska ze względu na położenie miała w czasach pierwszej Rzeczypospolitej najlepszą jazdę w Europie i najlepsze konie. Podziwiano je, wprowadzano zakaz ich eksportu, hodowano z miłością w myśl zasady, że pańskie oko konia tuczy. W drugiej Rzeczypospolitej odtworzono jazdę w postaci pułków ułańskich. Pierwszym pułkiem ułańskim, który powstał jeszcze przed odzyskaniem niepodległości, byli Krechowiacy, czyli pierwszy pułk ułanów krechowieckich imienia pułkownika Bolesława Mościckiego. Kawaleria polska to byli najpiękniejsi z najlepszych. Współcześnie właśnie kawaleria ochotnicza odtwarza te tradycje, kształtując w młodzieży najszlachetniejsze cechy, którymi charakteryzowali się dawni kawalerzyści. Stają się oni spadkobiercami rotmistrza Pileckiego, majora Hubala, pułkownika Iwanowskiego, generała Wieniawy Długoszowskiego i wielu innych, którzy zapisali karty historii tak w historii jeździectwa, jak i w historii kawalerii.
Nie wszyscy muszą jeździć konno, ale wszyscy mogą konie podziwiać. Bez koni nie byłby możliwy postęp cywilizacyjny, jakiego doświadczamy współcześnie. Świadczy o tym mnóstwo powiedzeń i przysłów, które w języku polskim odnoszą się do koni. Dajemy konia z rzędem, mamy końskie zdrowie, nie kopiemy się z koniem, łaska pańska na pstrym koniu jeździ. No i oczywiście lubimy tych, z którymi można konie kraść. Te przysłowia i wyrażenia, czyli konizmy, są mądrością naszego narodu. Kiedyś mówiono, że jeździec powinien w publice jaśnieć. I dzisiaj tak powinniśmy mówić, bowiem kto dosiada koni, ten dosiada wielkiej historii.
Oczywiście, tak jak powiedział pan rotmistrz, będziemy chcieli, żeby to dzieło, przepiękne dzieło kontynuować. Oczywiście corocznie zrzeszając coraz większą grupę uczestników, coraz większą grupę widzów, tak żebyśmy mogli dostarczać Państwu jak najwięcej pozytywnych wrażeń. Jako powiat wołomiński jesteśmy dumni, że mogliś, mogliśmy wesprzeć to dzieło i, i gościć Państwa dzisiaj tu w Ossowie, w przededniu, tak można powiedzieć, obchodów sto drugiej rocznicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Dziękuję bardzo.
Mili Państwo, to jazda konna jest narodowym sportem w Rzeczypospolitej. To sprawność niebywała, ale i na tych chłopaków, na tych kawalerzystów czekają dziewczyny, tak jak zawsze czekały na swojego rycerza, który przybywa na białym koniu.
Panie, konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta z tego.
I spróbujcie Państwo z nami.
Mody przeminą, odmienią się trendy, a ja będę trwał jak trwanie.
Dla ciebie, żebyś ustała, jak wiatr w grzywie pieszczotą. Dróg arabeska się w słońcu mieniła, wstęgą srebrzystą i złotą.
Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta z tego powstanie. Mody przeminą, odmienią się trendy, a ja będę trwał.
Rzadki, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka, kończy się piosenka.
A może Państwo zaśpiewają teraz, bo to znane, prawda? To spróbujmy. Ej!
Nie jedna panienka za nimi poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za nimi poleci.
Dobrze. Dział basowe tony, końskie brzuchy tuż przy ziemi gnają wśród szadrony. Piasek w zębach, szable w dłoniach, pomiot bicz szatański. Tak przed Bogiem defiluje, tak przed Bogiem defiluje w szarży pułk ułański. Nie stój, nie stój, że dziewczyno, gdy na drodze błoto.
Ejże, wojeneczko, grasz fałszywą kartą i idźcie w bój spokojnie, bo podobno nikt nie słyszał trafiających kul.
Wojeneczko, grasz fałszywą kartą.
Hej, łani, idźcie w bój spokojnie, Bo podobno nikt nie słyszał trafiających. I z tego ten potop był. Uczcijmy staruszka, bo wart szacunku i czci za ten żart. Więc pijmy wino, szwoleżerowie, niech troski zginą w rozbitym szkle. Gdy nas nie będzie, niechaj nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle.
Gdy nas nie będzie, niechaj nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle.
Wśród śmiechu czy łez, niech brzmi ta pieśń braterska, kto wie, gdzie nasz kres. Kompanio szwoleżerska, przy winie czy w polu gdzieś, czy jutro, czy dziś, kto wie, czy w śniegu czerwonym od krwi, niech zawsze piosenka zabrzmi. Więc pijmy wino, szwoleżerowie, niech troski zginą w rozbitym szkle. Gdy nas nie będzie, niechaj nikt się nie dowie, czy dobrze było nam, czy źle.
Gdy nas nie będzie, niechaj nikt się nie dowie,
Czy dobrze było nam, czy źle.
Panie rotmistrzu, to jest siodło kawaleryjskie, tak?
Jak najbardziej, oficerskie.
Ale czegoś tu brakuje.
Oczywiście brakuje konia, ale pośpiewamy o koniu. Jacek, poproszę. Na koń! Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta z tego powstanie. Mody przeminą, odmienią się trendy, a ja będę trwał jak trwanie. Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta z tego powstanie. Mody przeminą, odmienią się trendy, a ja będę trwał jak trwanie. Szanowni Państwo, młodzi ludzie, na koń!
Dla ciebie, gdybyś zechciała, Siodło i szable zostawię, bylebyś była jak pani dla pana, damą, a nie w wyprawie.
Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta z tego powstanie. Mody przeminą, odmienią się trendy, a ja będę trwał jak trwanie.
Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu, a reszta
z tego powstanie.
Mody przeminą, odmienią się trendy,
a ja będę trwał jak trwanie.
Konia mi trzeba, bo trzeba mi pędu,
a reszta z tego powstanie.
Mody przeminą, odmienią się trendy,
a ja będę trwał jak trwanie.